Razem. I razem z Państwem. Ostatni raz. Čajurije, šukarije.
Čajurije, šukarije, na bilune balamante, na bilune balamante čaje. Čajurije, šukarije, na bilune balamante, na bilune balamante čaje.
Čaje!
Cześć Koreje! Cześć Koreje! Cześć Koreje! Cześć Koreje! Čajurije, šukarije, na bilune balamante, na bilune balamante čaje. Čajurije, šukarije, na bilune balamante, na bilune balamante čaje. Cześć Koreje! Cześć Koreje! Cześć Koreje! Cześć Koreje!
Solo Jacek!
Ręce w górę! Kochani, powolutku będziemy się żegnać. Pozwolicie, że przedstawię zespół, skład zespołu, który grał dla was. Orkiestra na Dużym Rowerze w składzie Krzysztof Biernacki, akordeon Maciej Drapiński, kontrabas Szymon Widziński, perkusja. A, kolega jeszcze nie grał solówki. A poczekaj, a może inaczej, ściszcie troszkę, ściszcie się, ale grajcie, grajcie. Tutaj, słuchajcie, dzieci tak cudownie nam towarzyszą, że pozwolimy im zadecydować, słuchajcie, który z moich kolegów ma zagrać teraz solówkę? Który? Można wskazać palcem. Albo skrzypek? Dobrze. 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 Nigdy nie był wybierany. Okej. Nasze romantyczne serce zespołu, nasza szlachetność brzmienia, niezwykle przystojny i cudownym uśmiechu Jacek.
Jacek Olejniczak.
No, sami tego chcieliście.
On tak potrafi całą noc grać.
My mamy czas. Pogoda nie. Nie, tak na serio, słuchajcie, Jacek jak chce, to będzie ogień. Jacek! Jacek! Jacek!
Jacek Dominiczak, wielkie brawa. Dobrze, no to perkusista, jak mówiłem, jeszcze nie zdążył się popisać, zawsze był wybierany. Także pozwólmy mu zagrać też. Raz, dwa, trzy, Tomek! Hej! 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 Tomek! No i nasz kochany drwal, Szymon Wyciński, kontrabas!
Drodzy Państwo, no ale została jeszcze jedna osoba. Pieścił was swoim aksamitnym głosem, muskał swoimi delikatnymi, delikatnymi paluszkami po strunach, po to, by sprawić Państwu radość. Jedyny niesamowity, niepowtarzalny kierowca sześciosobowego roweru, dużego roweru, Adrian Zasada! Uwaga, dziewczyny piszczą! Ale Jack!
Bardzo dziękujemy, Orkiestra na Dużym Rowerze!
Właśnie. Właśnie, proszę Państwa, dziękujemy bardzo. Orkiestra na Dużym Rowerze. Nie, dos- nie dosyć, że piękni, młodzi, to jeszcze mają taki duży, piękny rower. A to wszystko dla Państwa w ramach dwudziestej ósmej edycji Festiwalu Krystyny Jamroz. Krystyna Jamroz na pewno by była dumna, jakby widziała takich pięknych chłopców tutaj u nas na scenie, w tym pięknym Busku. Dziękujemy jeszcze raz orkiestrze, na pewno będziecie tutaj u nas częstymi gośćmi.